Siemanko ludziki, witamy z powrotem w Ori and the Blind Forest. Kontynuujemy naszą niesamowitą przygodę. No. Z tego co pamiętam, będziemy musieli właśnie wyruszyć po elemental wody. A żeby to zrobić, musimy przedostać się przez jaskinię pająków. Yeah. Oj. Nie ma. Nie ma. Mm. A już czułem, że coś tu fajnego będzie. Ale tam coś jest, już to widzę, już widzę, że tam coś jest. A tam jakiś nowy przeciwnik. Oho. Um. Niby coś tam jest, ale... Co mam z tym zrobić? Mogę to przesunąć czy coś? Nie. Nic z tym nie mogę zrobić. It's not good. Wow, ja. Co to jest? Nie wiem, ale daje dużo expa. Tu jest do mapy. Dobra, tam, tam. God damn it. Mm. Nie, nic z tym nie zrobię. God damn it. A dopiero co Damian mówił, że się wyskilowałeś w ogóle. Kłamałem. <laughs> No może miałem tam taką króciusieńką przerwę od Oriego. Dobra. Spokojnie, pomalutku. On teraz taki tylko że ognisty, co? Który pozostawia za sobą magmę. Ale to nie jest przeszkoda dla Oriego. Nicha.
Aż się nie wyczaiłem tych małych. Dobra, apteczki. Już mamy full hapsy. Jest good. Fuck. O, aż to walę do niego z charge'a! Nie jest to super effective, ale co tam. E, e, e. Bez zasuwania po ścianach. Tak się nie bawimy. Koleś. On sam wybuchł? Sam z siebie? Jezu! Co to? Tam jest ten górny. O, fajne salto. Dobra, olać. To póki co tam nie idziemy, zajmijmy się tym, tym fragmentem mapy, który wcześniej widzieliśmy. Easy enough. Kurde. Kto o tej porze tam może do mnie dzwonić? I co ty nam pokażesz? Jakie to wspaniałe ścieżki możemy obrać? Ha, czyli jeżeli pójdę tam, to żadnej ultra mega nowej lokacji nie odblokuję, więc muszę iść tu na górę i skręcić. Okej. Bo na tą górę i tak nie mam jak się dostać. Tam Ori nie doskoczę. No nie, nie. Jesteśmy rycerzami mówiącymi nie! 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 <laughs> Kto oglądał Mighty Pythona, wie o co chodzi. Swoją drogą bardzo fajny. Fajnie wszystko dla beki porobione. Jak na przykład właśnie parodia Króla Artura albo Mighty Python and the Meaning of Life. Tak to się chyba nazywało. Po naszemu to chodzi po prostu sens życia. Ale w sumie wiadomo kurwa o co chodzi. Co się będę rozdrabniał. Jak ktoś nie ogląda, to polecam. Ogólnie.
Mm. Oj, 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 mam tu popychać znowu. Dobra, idziemy najpierw tak, tędy. Seems legit. Dobra, mamy save'a. I jak zwykle zapomniałem stopera. E, dobra. Mniejsza. Będziemy z drugiej strony jak zwykle robić odcinki na wyczucie. Fuck. Um. Dobra. It's good. Fuck! E, dobra. Mały fail. Mały fail. Malutki. Przejdź tam sobie. Nie ma co się spieszyć. To jest największy błąd, jaki robi się właśnie w platformówkach. Człowiek się spieszy i są z tego takie klocki. Mhm. Czyli dotarliśmy do tego całego lasu. A czym ty jesteś? <laughs> Fajne! Mhm. Gumon. Więc łapmy tego Gumona. Gumon, wracaj! Haha! Jaki kurde! Niczym Dante w D M C cztery. Ktoś grał to pamiętny moment, kiedy Nero wchodził do dżungli, a Dante tak sobie zeskoczył. Na lajcie.
Co to za jakiś hentai tentakul, elefantis, kurde. Ja cież, to zabiera po... Po trzy to zabiera, matko boska. O, zaraz to coś mogę zrobić. A, czyli po prostu tą, tą kulkę, którą miał tam ten... Gumon, czy jakoś tak. Chyba Gumon. Yy, muszę to chyba tutaj dostarczyć. Spoko. To się da załatwić. To co, że ja nie dam rady? Czy bo ja się dopiero jak nie patrzę, no dobra. Dosyć popularny motyw, ale... Niech będzie, że jestem zaskoczony oryginalnością twórców. O! To tu się tutaj spawnuje. Mhm. A bo chodź, chodź, chodź. Chodź. Chodź tu. Chodź tu. Zawiesz to pod tobą, czy nie? Aaaa! To był zły pomysł. There you are. Jakiś nowy typ wrót? Oczywiście widzowie, poradzimy sobie z tym. O kurde. Nie no, ale to strasznie dużo kapsuł tyra. Dobra, chyba wiem, co i jak. Nie, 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 nie. Dobra. Level up i w ogóle. Tu sobie możemy walnąć save'a. I rozdać sobie punkty.
Zawsze to progres, nie? Dobra, tam na razie się chyba nie chce iść. Dobra, czyli moje ataki tego nie zniszczą. Musiałbym pewnie jakoś tego zmusić, żeby tu strzelił. O, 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 jest progres? Jest progres? Wal tu, wal tu! Dawaj! Oh yeah! Like a boss. Boss, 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 boss. Jakie lejzory! <laughs> To było celowo. Dobra, wiem co jak. No. Buduj. Dobra, nie było źle. Dobra, to już widzieliśmy. Mogę to skipnąć? Nie, nie mogę. A może jakoś? Nie. Fuck. Like a boss. Dobra, Ori. Op. Nie, nie chuja. Mhm. A, pającek, pającek. Dobra. Mniejsza. Muszę więcej chyba tych, z tych save'ów korzystać. No.
Wal, ziomek.